Budynki szpitalne są bardzo silnie energochłonne, czyli jeżeli są budynkami starymi, no przypomnę, w Polsce co piąty szpital jest szpitalem, który ma ponad siedemdziesiąt lat, no to te budynki absolutnie nie mają zielonych certyfikatów, czy no nie są definiowane jako energooszczędne, czy tym bardziej nie są budynkami pasywnymi. Zadbanie o to, żeby ta infrastruktura szpitalna była kompletnie inaczej zarządzana, to jest wyzwanie też globalne. Przypomnę, że gdybyśmy skumulowali wszystkie szpitale w jednym miejscu i stworzyli z tych wszystkich szpitali taki hospital state, to, ten, te, to, to nowe państwo byłoby na piątej pozycji, jeśli chodzi o globalne emisje gazów cieplarnianych do atmosfery, czyli no jest o czym rozmawiać rzeczywiście i musimy się temu tematowi przyjrzeć.
Aby w ogóle myśleć o tym, aby przystąpić do organizacji zielonych szpitali, muszą być spełnione odpowiednie warunki. Przede wszystkim chodzi o emisję gazów cieplarnianych. My na przykład w tej chwili z dwóch kotłowni węglowo-koksowych zmieniliśmy zasilanie na kotłownię gazową, natomiast backupem, czyli dodatkowym źródłem zasilania, jest olej opałowy. Efekty są zarówno ekonomiczne, jak i są również efekty dla emisji gazów. A mianowicie z kwoty około pięćset tysięcy w skali roku, bo tyle nas kosztowało utrzymanie tej kotłowni, zeszliśmy do stu dziesięciu tysięcy. Natomiast jeżeli chodzi o emisję gazów w skali roku, ponieważ spalaliśmy około czterystu ton węgla lub koksu, zmniejszona została emisja, co jest szokujące, jeżeli chodzi o dwutlenek węgla siedemset trzydzieści ton, jeżeli chodzi o dwutlenek siarki, to jest około pięć i cztery dziesiąte tony, pyłów zawiesiny to jest w tej chwili około trzy i sześć dziesiątych tony, więc proszę zobaczyć, jedna kotłownia w małym szpitalu, jaka emisja. Ale to nie wszystko, bo przecież ochrona środowiska to bardzo szeroki zakres, różne obszary. To są obszary gospodarki wodno-ściekowej, gospodarki wodnej, utylizacji odpadów.
My w Philipsie uważamy, że poprawianie środowiska przez technologię i czy przez produkcję technologii medycznej zaczyna się na etapie w ogóle samego projektowania sprzętu medycznego. Sam eco-design, czyli to, w jaki sposób podejdziemy do tego, jak sprzęt medyczny jest tworzony, czy jak wyroby medyczne powstają, to już wtedy determinuje w jakichś siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procentach, w jaki sposób ta technologia będzie dalej, jak będzie wyglądał jej cykl życia, z jakich będzie się składała materiałów, jak, jaka będzie w ogóle architektura też tego sprzętu, bo to chodzi o bardzo różne rzeczy, łatwość czyszczenia, łatwość, modułowość, łatwość serwisowania, długość życia, łatwość odzyskiwania materiałów z tego sprzętu po to, aby przejść z, z takiego modelu, w którym sprzęt został wyprodukowany i został zużyty i poszedł do utylizacji, w stronę modelu takiego jego gospodarowania, do gospodarki w, w obiegu zamkniętym, tak? Czyli sprzęt powstał, jest używany, a następnie jest recyklingowany, jest odnawiany po to, aby przedłużyć cykl jego życia i reutylizować te zasoby, z których zostały, które zostały pozyskane do jego wytworzenia.